Hej, witam wszystkich w pierwszym odcinku na tym kanale, a dzisiaj pokażę Wam, jak pobierać mody i jak załączyć je w grze. Więc tak, pierwszą rzeczą, którą trzeba zrobić, jest włączyć przeglądarkę Operę. Ja wam pokażę, jak pobierać na Operze, ponieważ Opera jest najprostszym rozwiązaniem do pobierania modów. Ja osobiście najbardziej lubię Operę, ponieważ jest ona bardzo fajna i osobiście jest według mnie najprostsza do obsługi. Więc tak, wpisujemy sobie TSR, bo ja używam tego TSR-u, ponieważ bardzo lubię TSR i jest według mnie najbardziej bezpieczną, jakby to powiedzieć, stroną do pobierania modów, ponieważ zazwyczaj jak mamy jakieś stronki, to zazwyczaj z tych stronek pobierze nam się, załóżmy, jakaś rzecz, której nie chcemy pobrać. Czyli załóżmy, chcemy sobie pobrać takie, no załóżmy, ja chcę teraz pobrać sobie oczy, bo według mnie Simowie nie mają brzydkie oczy i ja nie lubię oczów, nie, oczy. Nie lubię oczy. Nie wiem, jak to powiedzieć. Nie lubię oczów? No tak. Nie lubię oczów, które mają Simowie w startowej grze. Uznajmy, że oczy, które mają startowe w grze Simowie. Ale weźmiemy sobie i zobaczymy, czy nam się tutaj będzie coś fajnego, czy same beznadzieje. Okej. Są tutaj jakieś takie oczy, ale ja bym bardzo chciała te moje oczy, które ja miałam wcześniej, jak... O, te oczy mi się też bardzo podobają. I teraz tak. Jak już mamy sobie te oczy, w sensie dowolnego moda, jak już mamy tego dowolnego moda, już tutaj mamy tego naszego modzika, to robimy sobie download.
I teraz robi nam się w tym miejscu odliczanie, kiedy nam się pobierze nasz mod. Muszę nagrać jakieś świąteczne odcinki. Myślę, że stworzę rodzinę i ta rodzina będzie, u tej rodziny będę robiła właśnie vlogmasy. Więc pierwszego vlogmasa może nie będzie. Nie, to dobra, dzisiaj jeszcze zdążę nagrać. Brak internetu? Czemuż to? Już jest cały internet, o co chodzi? <laughs> Chyba coś się pomyliło w tej serze albo w moim komputerze, bo jest cały internet. Downloads. No ja nie wiem, co tu się stało. To Secret Life podobno jest jakieś mega świetne, ale jak ja w to weszłam, moi drodzy, to była tak beznadziejna gra i tak się ciął cały komputer i wszystko było tak beznadziejne, że myślałam, że po prostu nie wiem co. Myślałam, że upadnę. Już to jest masakra. Te oczy są ładne. I zobaczcie, że tutaj się załaduje, a tam nic. Nie wiem, przez co to się dzieje i dlaczego tak się dzieje, ale... Ładne. Ładne oczy, więc biorę sobie je, pobiorę, więc... Chcę wam pokazać, jak pobiera się mody do Simsów 4. Ale tego się nie da zrobić, bo oczywiście musi, jak już się zrobi sam konik, to oczywiście już się musi wiedzieć brak internetu. I nie, moi drodzy, jak to się dzieje i jak ludzie to nagrywają, że wszystko jest tak idealnie, tak jest wszystko pięknie. W ogóle. I tutaj teraz tak, w tym miejscu pojawi nam się, tu są moje, tutaj właśnie mi się już pobrały te oczy i klikamy sobie w taką ikonkę.
I pojawia nam się tutaj w pobranych. To są moje mody i jest ich bardzo mało. Ale tak, teraz sobie bierzemy dalej. Zobaczcie, że tutaj nie ma moc, bo u Was nie będzie na razie mocy, jeżeli macie nowy komputer, bo taką moc nie będzie u Was. Dlatego musicie wziąć sobie dokumenty, Electronic Arts, The Sims 4. Oczywiście ja robię to na Windowsie 10 i na komputerze Lenovo Yoga, więc no. I robimy sobie teraz moc. I tutaj mam nasze wszystkie mody, które pobrałam. I teraz biorę sobie te mody. Przeciągam sobie je tutaj, biorę sobie teraz hop. I patrzcie, i teraz muszę znowu klikać tutaj i tutaj. I teraz wziąć, kliknąć tutaj, moc, przeciągnąć, o Jezu, przeciągnąć mody, wziąć stąd to, co się podświetla, przełożyć tu i kliknąć dwa razy. I tyle. I mod już jest wgrany do gry. I to jest cała filozofia, moi drodzy, więc jakoś tutaj nie ma strasznie dużo problemu, mi się wydaje. I mam nadzieję, że Wam pomogłam w taki sposób, że dacie sobie radę sami tutaj coś ogarnąć. Facial hair, makeup. Dobra, teraz pobierzemy sobie coś do make-upu. Więc jestem ciekawa. Bo ogólnie teraz dzisiaj sobie pobieram także mody. Albo nie, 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 nie. Mam pomysł. Zrobię oddzielny odcinek. Dzisiaj zrobię 3 odcinki wyjątkowo. I będzie jeden z pobierania modów, a drugi będzie z... Znaczy w sumie trzeci, znaczy drugi będzie z właśnie pobierania, a trzeci będzie z właśnie tworzenia rodzinki w The Sims 4. I to będzie ogólnie vlogmas pierwszy, więc... Dobra, lecimy, moi drodzy, lecimy. To są mega, mega ładne rzeczy. Make-upy są very good rzeczy, serio.
Usta. Te usta sobie na pewno pobieram. Więc kliknę sobie po prostu te usta i otworzę je na nowej stronce. Więc teraz tak, te oczy chciałam. No ale cóż, jak nie działa, no to nie działa. Dobra. Facial hair. Nie wiem, co to jest, ale zobaczę. Może rzęsy? Rzęsy? Bo właśnie potrzebuję rzęs, a Kajkos właśnie nie wiem, jak to się pisze i nie mam w ogóle jak tego pobrać, bo wcześniej pobierałam bardzo fajne mody, a teraz już mam beznadziejnie w ogóle niczego, żadnego modu nie mam praktycznie. Te oczka chcę. O, takie chcę. Dobra, no i to mianowicie będą te rzeczy, tak? Dobra, teraz bierzemy sobie, klikamy w tą zakładkę i tutaj są te usta. Robimy sobie download. Czekamy na odliczanko. I teraz musimy czekać aż 10 sekund. To nie jest jakoś gigantycznie dużo, ale no. Watermelon. Ej, fajna reklama w sumie. Ojej, komputer mi się zaraz wyłączy. Więc sobie już go podłączyłam w tym momencie, więc... Dlaczego się nie pobiera? O, pobrało się, dobra. Co mam, tutaj już nam wyskoczyło właśnie, że się będzie zaraz pobierało. Więc jak już się pobiorę te mody, które będą mi potrzebne, to w sensie no, więc to już, moi drodzy, jest koniec tego filmu w sumie, bo to jest tylko film na temat pobierania modów, jakie grać do gry na komputerze Lenovo. I no Windowsie 10 w sumie. Więc dziękuję za oglądanie, zostawcie kciuki w górę, subskrybujcie o dzwoneczkach i niedługo pojawi się kolejny film.
Z właśnie pobierania modów, właśnie jak będę je pobierała. Tak sobie do gry. W sensie nie, pobiorę je i będziecie mieli po prostu już pobrane i już będziemy mogli robić kolejny pierwszy vlogmas i będzie to właśnie granie w Sims. Oczywiście mi się wydaje, że będę też nagrywała inne gry, ale mianowicie będą tutaj Simsy, tak mi się wydaje. No więc dziękuję Wam za oglądanie i cześć!